Partnerem programu jest portal speedway.pl. Witamy w IMAV Sport Extra, magazyn żużlowy zapowiadający dziewiątą kolejkę startów. Tomasz Werynski.
Paweł Racibor.
Paweł Baran.
Witamy trenera Unii Tarnów. Panie trenerze, półmetek sezonu za nami. Zobaczmy tabelę PGE Ekstraligi. No tutaj kompletu meczów nie mamy, ale może pan powiedzieć, czy to piąte miejsce jest satysfakcjonujące?
Tak, na pewno powiem tak, że jestem zadowolony z tego, ponieważ jak widzimy, mamy jeszcze jeden mecz zaległy z Falubazem u siebie, który dopiero będzie dosyć późno. Chyba nikt przed sezonem nie zakładał, że prawie na półmetku sezonu będziemy na piątym miejscu i tak naprawdę jest to piąte miejsce, które daje nam szansę awansu do pierwszej czwórki.
Ale chyba bardziej zadowolony jesteś z punktów, bo wiemy, że mamy jeden mecz zaległy, 6 punktów na 6 spotkań to chyba dobry dorobek.
Tak, i muszę powiedzieć, że tak naprawdę mamy tylko jeszcze 3 wyjazdy, tak, a 5 spotkań jedziemy u siebie, także jest to dobra sytuacja wyjściowa tak naprawdę do walki o ten awans do play-offów.
Powiedzmy jeszcze o tych nowinach transferowych, bo jakby internet huczy na temat nowych zawodników. Czy ktoś zastąpi Leona Madsena? Jak to wygląda?
Nie, <clears throat> na dzień dzisiejszy nie mamy nowego zawodnika. Tak jak tak można mówić, internet huczy. Już przed sezonem rozmawialiśmy z kilkoma, tak, a takim najpoważniejszym kandydatem był Martin Smoliński, ale tak jak po prostu w ostatniej chwili zrezygnował, po prostu powiedział, że nie jest gotowy do startu w Ekstralidze i nie sfinalizowaliśmy umowy. Również teraz ostatnio rozmawialiśmy, chcieliśmy pozyskać na zasadzie wypożyczenia z Gniezna Mikaela B. Jensena, który też odmówił nam, po prostu powiedział, że nie jest gotowy na ten moment na start w Ekstralidze.
Planujecie jakieś jeszcze wzmocnienia, bo wiemy, że okienko zaczyna się w lipcu i cały czas się przewija to nazwisko Morris, Australijczyk, który dobrze spisuje się.
Tak, odnośnie, żeby zrobić większy, oczywiście jak jest okienko transferowe otwarte, jest większe pole manewru, bo nie opieramy się tylko na wypożyczeniu, tylko tak naprawdę jest cały rynek otwarty i no, obserwujemy paru zawodników, którzy tak naprawdę można się o nich pokusić.
Panie trenerze, jeszcze kwestia Leona Madsena. Czy można na niego liczyć w następny weekend?
Jeśli chodzi o mecz w Gorzowie, to ciężka sytuacja, bo jestem z Leonem w kontakcie i po prostu powiedział, że nie jest jeszcze w 100% pewny tego, żeby wystartować, ale zrobić wszystko, żeby już być razem z nami na meczu z Unią Leszno.
Ta kontuzja jest tak poważna, że on nie może dalej wziąć udziału w treningach, bo na razie
Czy poważna? To uraz głowy, wstrząs mózgu i Często ja wiem, że czasami jest łatwiej kontuzja z kontuzją, ale z głową nie ma żartów, że tak powiem. I po prostu wstrząs mózgu, utrata przytomności to jest niestety jest taka łatwa sprawa, żeby zawodnik usiadł od razu na motocykl. Jest wskazany odpoczynek, my się możemy dziwić, tak, że przecież to tylko wstrząs mózgu, no aż wstrząs mózgu, także ja do tego naprawdę podchodzę spokojnie, bo no nic na siłę, tak, zmuszać zawodnika, straszyć go karami, to jeszcze będzie skutek odwrotny.
On także nie miał wziąć udziału w meczu z Grudziądzem, który został odwołany na skutek drużynowego Pucharu Świata, czyli to tylko pokazuje, że tak naprawdę coś się dzieje, bo on w tym meczu z Grudziądzem mógłby dobrze zapunktować.
Tak, myślę, że to jest jakaś odpowiedź, że można sobie zdawać, tak, że jednak Grudziądz, może nie, że nie ma co lekceważyć Grudziądza, tak, ale <clears throat> można się pokusić o łatwe punkty na meczu z Grudziądzem, bo niestety no, po prostu powiedział, że nie jest w dyspozycji czyli ma problem, z którym po prostu tylko czas tak naprawdę mu pomoże.
Powtórka tej kolejki, która nie została teraz odjechana, 19 lipca. Taki jest komunikat PGE Ekstraligi. No cóż, my przejdźmy do meczu Stali Gorzów z Unią Tarnów. No właśnie, Stal Gorzów już chyba nie taka słaba jak na początku sezonu.
No, wygrała bardzo pewnie pojedynek na własnym torze ze Stalą Rzeszów różnicą 20 punktów. Tarnów pojedzie tam bronić tej przewagi 10 punktów z pierwszego meczu. Bez Leona Madsena będzie ciężko tam o zwycięstwo, ale myślę, że przy odpowiednim jakimś stosowaniu rezerw taktycznych czy zmian można ten punkt bonusowy wywieźć z Gorzowa.
Panie trenerze, spodziewacie się, że ten punkt bonusowy wróci do Tarnowa? Może zwycięstwo?
Znaczy na pewno z takim zamiarem tam pojedziemy, tak jak Paweł powiedział, wygrać, to już też kiedyś powiedziałem, cała piątka seniorów musi równo pojechać i juniorzy muszą dorzucić, żeby wygrać mecz na wyjeździe. Jest to nam naprawdę ciężko w tym sezonie. A uratować bonusa jest to tak naprawdę w naszym zasięgu, <clears throat> bo wiemy, że możemy się ratować właśnie rezerwami taktycznymi i z takim nastawieniem i z takim zamiarem jedziemy, żeby przywieźć do Tarnowa punkt bonusowy.
Mhm. A te punkty Ernesta Kozy to jest przypadek jakiś, czy coś takiego? Czy to jest kwestia toru tarnowskiego?
To nie jest przypadek, tak? Bo to nie można tak powiedzieć, że to jest przypadek. Po prostu Ernest w Tarnowie już w tamtym roku pokazywał, że Mocny jest na tarnowskim torze. W tym roku miał tak naprawdę dwie okazje do pojechania, bo wszystkie mecze były na wyjeździe. Także ja wiem i liczę na to, że Ernest u nas w Tarnowie będzie mocnym punktem, a też robi wszystko w tym kierunku, żeby poprawić swoją frekwencję punktową na wyjazdach.
Mhm. Powiedzmy jeszcze o Damianie Dąbrowskim, bo on gdzieś cały czas nie może znaleźć takiego rytmu, mam wrażenie. Brakuje mu pewnie startów.
Damian w pewnym momencie się gdzieś zagubił i to jest naprawdę, jak zawodnik im bardziej chce, tym gorzej mu wydostać się z tego dołka, bo czasami zawodnik przez tę swoją to, że bardzo chce, nie widzi podstawowych rzeczy, na których tak de facto jak jest w formie nie zwraca uwagi, tak? I tak naprawdę zawodnik tylko właśnie częstym treningiem, dokładną analizą i pracą jest w stanie wydostać się z tego dołka, tylko że to jest długi proces.
W drużynie Stali Gorzów na pewno już ci zawodnicy, czyli Matej Zagar i Krzysztof Kasprzak, zaczęli już punktować na takim poziomie, na jakim oczekują działacze gorzowskiej Stali. Naprawdę będzie ciężko tam o punkty i naprawdę zawodnicy ci, którzy będą zastępować Leona, muszą się sprężyć. No ja liczę tutaj też na Artura Mroczkę, który jeździł w gorzowskiej Stali, walczył tam o miejsce w składzie, także tutaj to może też zadecydować o tym, że powalczymy o dobry rezultat.
Tor gorzowski właśnie nie jest mu obcy, bo to jednak geometria jest najważniejsza, tak? I Artur tam <clears throat> był 2 lata. W Lesznie można porównać jakoś te tory, tak, geometrycznie, także w Lesznie się dobrze spisał, także liczymy na jego udaną postawę w Gorzowie.
Czekamy na ten mecz. Przejdźmy do następnego spotkania. Tutaj Betard Sparta Wrocław kontra Ks Toruń. No i właśnie, Wrocław ostatnio pokonał bardzo dużą różnicą Unię Leszno. Czyli wygląda na to, że teraz Ks Toruń jest do golenia następny.
No zresztą miał to ten problem, bo zaraz na początku zawodów tak naprawdę rozsypała się im drużyna i tak naprawdę chcieli jak najszybciej zakończyć ten mecz, także trudno ocenić to spotkanie, choć Wrocław jedzie bardzo dobrze na własnym torze. W pierwszym spotkaniu w Toruniu padł remis, co było zaskoczeniem i sami dziwiliśmy się takim rezultatem. I tutaj no, Wrocław może się pokusić o pewne 3 punkty. Toruń ma bardzo dobry też skład. Pojedynek będzie na pewno zacięty. Wrocław wie, o co jedzie, bo tak naprawdę jeżeli wygra to spotkanie, no to dalej będzie się liczyć w walce o tą pierwszą czwórkę. A Toruń może sobie pozwolić na porażkę, bo wiemy, że wygrali w dwóch pojedynkach na bardzo trudnym terenie, czy to w Lesznie, czy w Gorzowie.
No właśnie, ekipa toruńska, mam wrażenie, jest coraz mocniejsza. Z meczu na mecz ci zawodnicy, którzy tam jeżdżą, się po prostu rozkręcają.
Tak, na początku sezonu Chris Holder, można powiedzieć, że tak troszeczkę zawodził Toruń. Rozjeżdża się z meczu na mecz, jedzie coraz lepiej i de facto cała drużyna, bo tak dwa nazwiska, trzy nazwiska są obce w Toruniu, tak? Kacper, Grigori Łaguta i Jason Doyle. Oni się pomału zaczynają odnajdywać jako drużyna i to jest takim ich kluczem do sukcesu.
Co z tym Darcy Wardem? Pewnie Paweł coś wiesz.
No czekamy, bo praktycznie kończy się już powoli ten okres zawieszenia i będzie chciał walczyć o miejsce w składzie. Pojawiły się oferty z Gorzowa dla niego, pojawiła się oferta z Rzeszowa. Z tego co wiemy, odrzucił to, podpisał wcześniej list intencyjny z drużyną z Torunia. No i menadżer Gajewski będzie miał nie lada problem, bo Grigori Łaguta, Holder i Doyle spisują się dobrze i tylko w miejsce tych zawodników może wskoczyć. No nie jeden menadżer chciałby mieć taki problem, bo widzimy, co się dzieje w przypadku kontuzji, tak jak choćby w Tarnowie.
Tak, dokładnie. Dlatego to mam ciężki orzech do zgryzienia, że tak powiem, bo kisić takiego zawodnika jak Darcy Ward na ławie, a odstawić Jasona Doyle'a, to tak naprawdę kara dla niego, no ciężko to określić, także
No ty na pewno znalazłbyś chyba miejsce dla Warda w swoim składzie.
oczywiście, że tak, oczywiście, że tak, także oczywiście przy jakiejś kontuzji, bo ja mówię, jak jest optymalny skład, to ciężko zawodnika, który tam w miarę jedzie dobrze, odstawić go od składu.
Zostawiamy ten mecz, przechodzimy do kolejnego spotkania. GKM Grudziądz kontra Unia Leszno. Tak się zastanawiam, czy tutaj jest szansa na przykład, żeby GKM wygrał, bo Unia Leszno wiemy, jaką siłą dysponuje w tym sezonie.
Jeżeli Unia Leszno po tych upadkach Sajfutdinowa i Piotrka Pawlickiego wróci na te normalne swoje tory, to ma szansę nawet wygrać w Grudziądzu. No Grudziądz cały czas walczy o utrzymanie, oni to podkreślają i każda porażka na własnym torze przybliża ich do pierwszej ligi, a przegrali już pojedynek z Tarnowską Unią i nie mogą sobie pozwolić na jakikolwiek błąd. Muszą też patrzeć na wyniki innych drużyn, no i powalczyć gdzieś o punkty czy bonusy na wyjeździe, co będzie im naprawdę ciężko. Oni tak naprawdę ustawili się w walce już o utrzymanie po tej porażce właśnie z tarnowskimi Jaskółkami i teraz no, przed każdym meczem mają ten mecz tak zwany o wszystko.
Mhm. Przemysław Pawlicki, właściwie, przepraszam, Piotr Pawlicki tutaj jest jakby głównym powodem tej przegranej, w tak dużą różnicą we Wrocławiu.
<clears throat> W każdej drużynie, kiedy jest wypadek i zawodnik jedzie do szpitala, to to też wpływa na morale drużyny, tak? I gdzieś tam jednak zostaje w głowie, czy straciliśmy kolegę, że pojechał do szpitala i to nie tylko Piotrek, tam jeszcze wypadł Emil Sajfutdinow, pomimo wszystko, że jechał, to naprawdę On chyba sam wie, o czym myślał, tak? Jechać tylko, żeby, bo to było już widać, oglądałem w powtórkach, to był cień Emila Sajfutdinowa w tym meczu i tak naprawdę strata dwóch zawodników odbiła się na tym i na moralach w zespole, i na wyniku.
Tak przy okazji tego meczu jeszcze nawiążę do drużynowego Pucharu Świata, bo i w jednej, i w drugiej byli zawodnicy, którzy jeździli w ekipie polskiej. I Krzysztof Buczkowski, i Przemysław Pawlicki. Jak oceniacie w ogóle te zawody?
Powiem tak, ja jestem zadowolony z tego wyniku, bo tak naprawdę wszyscy zapomnieli o tym, że przed barażem każdy chciał, żeby awansować do tego finału, więc to już był spory sukces tak młodej drużyny, bez doświadczenia w Pucharze Świata. Nie było takiego zawodnika jak choćby Jarosław Hampel, który zna bardzo dobrze realia Pucharu Świata czy Grand Prix. Wiedziałby na pewno, jak byłby takim liderem, który by ciągnął tą drużynę, a tak naprawdę nie wiedzieliśmy w każdym biegu, na co stać każdego zawodnika. W jednym biegu potrafił przyjechać pierwszy, znaczy nawet wystartować na pierwszej pozycji, a potem tracić tę pozycję. Widać, że byli zdenerwowani, ale dla mnie skończyło się to dość szczęśliwie. Każdy mówi, że Szwedzi zdobyli ten Puchar Świata, że mało kto ich docenia. No to już przed tym Pucharem Świata wszyscy wiedzieli, że oni dobrze się spisują na torze Vojens, szczególnie Fredrik Lindgren, który jakoś stracił uznanie w oczach prezesów ekstraligowych i musiał podpisać kontrakt w Daugavpils. Także no jest to na pewno spora niespodzianka, ale ja bym jakoś nie upatrywał tutaj sporej sensacji czy porażki w tym, że Polacy zajęli trzecie miejsce. Przypomnijmy, że do końca walczyli o ten medal z Australią i równie dobrze mogli być na czwartej pozycji.
Większym zaskoczeniem jest zwycięstwo Szwecji czy przegrana Duńczyków?
Znaczy chciałem jeszcze nawiązać, że do Polski, że trzeba się cieszyć, tak, to jest duży sukces. I można powiedzieć właśnie, że Lindberg, Lindgren jeżdżą w drugiej lidze, w pierwszej lidze, a u nas sama Ekstraklasa i nie zrobili wyników, tak. Grand Prix, Puchar Świata to jest inny świat, Liga z ligą, to, a tam te zawody są inni. Wiemy, że cały skład Szwecji miał zawodników, którzy mieli do czynienia z Grand Prix i wiedzą, jak sobie radzić z tą presją i to tym było łatwiej, nawet również Danii, niż naszym zawodnikom, którzy tak naprawdę żaden z nich nie ma doświadczenia startować w takiej wradze zawodów. Czy Szwedzi właśnie i tak, i trochę Szwedzi zaskoczyli i Duńczycy, tak naprawdę Duńczycy w ostatniej serii te zawody przegrali, bo oni prowadzili zawody, można powiedzieć, byli pod kontrolą. Kenneth w ogóle nie wystartował, spadł łańcuch. Iversen chyba też nie musiał wyprzedzać, tak?
Mógł poczekać.
Mógł poczekać, no, chciał to szybko zrobić, popełnił błąd.
Można powiedzieć, w dwóch biegach Dania przegrała. Przeczytałem gdzieś tak, że Iversen w tamtym roku dał Danii mistrza, w tym roku im nie dał tego mistrza, po prostu przyczynił się do tego, żeby nie zdobyli. Mówię tak też,
No to tylko pokazuje, jak nie można nawet kalkulować, bo zawodnicy tak naprawdę są jakoś ustawiani przez swoich menadżerów. No ty to wiesz najlepiej, bo nie wierzę, że menadżer Danii nie powiedział im czy Iversenowi, masz dojechać przed Szwedem, spokojnie pilnuj pozycji. No i tak jechał, więc mógł spokojnie oglądać się za siebie i on wtedy jechał już daleko z tyłu, bo popełnił błąd zaraz po starcie. Jakby spokojnie dojechał, no to mieliby złoto.
to jest tak, tylko czasami zawodnikowi to jest adrenalina. Zawodnik siada na motor, on chce po prostu wygrywać i jak czuje, dogania zawodnika i wie, że jest w stanie go wyprzedzić, to go atakuje i właśnie doświadczenie, to brakuje może takiej kalkulacji chłodnej, tak?
No.
Bardziej doświadczeni zawodnicy jak Tony Rickardsson kiedyś to perfekcyjnie potrafił kalkulować. On jak już wiedział, że wszystko jest rozstrzygnięte, i mam tu nawet na przykład 15 biegi, tak? Jak on mecz rozstrzygnięty, on nigdy w 15 biegu nie jechał na 100% swoich możliwości. Kiedy mecz nie był rozstrzygnięty, kiedy trzeba było wygrać ten bieg, to naprawdę czapki z głów, jak on potrafił pojechać w 15 biegu. I wydaje mi się, że właśnie zawodnik, tu co brakło tej zimnej kalkulacji, przynajmniej Iversenowi w tym ostatnim biegu.
No i słaba postawa Nickiego Pedersena. Mało kto się spodziewał, że taki zawodnik zrobi tylko 4 punkty.
No tak, ale to jest żużel, sport żużlowy i może też go gdzieś presja zjadła, bo u siebie w sztosie jest, on na pewno zrobi 14, 13 do minimum. No. Niestety, rzeczywistość okazała się inna.
I ostatni mecz, Rzeszów kontra Zielona Góra. Tego meczu nie będzie w ten weekend, ale będzie 22 lipca. Na ten mecz poczekamy. Nie będziemy omawiać, bo jakby nie możemy się do tego odnieść, co będzie 22 lipca.
No do tej pory jeszcze może się wiele zmienić i zaległości mamy trochę, także wiele jeszcze może się zdarzyć.
To tak jest. Tak jest. I na końcu powiedzmy jeszcze o konkursie, w którym do wygrania były czapeczki Janusza Kołodzieja z jego autografem i dwie czapeczki wędrują do Izabeli Szymańskiej i Mateusza Zuzaka. A pytanie brzmiało, jaka była minimalna waga motocykla żużlowego? I teraz taki sprawdzian, panie trenerze, jaka jest odpowiedź poprawna?
77 kg.
No brawo. Jakbyśmy mieli czapeczkę, to byśmy wręczyli, ale podejrzewam, że
Ja mam takie dodatkowe pytania. Te wagi jakoś się zmieniały, czy to już jest od dłuższego czasu ta minimalna?
Od dłuższego czasu, kiedyś było tam 80 kg, 79 schodzili, ale Pewnie dałoby się niżej zejść, ale mówię, to wszystko musi trzymać. Kiedyś nie było właśnie takiej technologii, tak? Gdzieś wchodził tytan, gdzieś wchodzi karbon. Teraz to wchodzą i bardzo łatwo jest zgubić wagę motocykla, ale jest regulamin, przepis 77 kg. Kiedyś to się może zmieni. Na chwilę obecną nic mi nie wiadomo na ten temat.
Kończymy zapowiedź dziewiątej kolejki PGE Ekstraligi. Tomasz Weryński.
Paweł Racibor.
Paweł Baran, dziękujemy.
Dziękujemy. Partnerem programu jest portal speedway.pl.